Święty Jan Maria Vianney, jeden z największych świętych na pewno Kościoła francuskiego, o ile nie całego Kościoła, znany ze swojej wielkiej pobożności i gorliwości, miał kiedyś takie doświadczenie, przygodę. Chłopcy kradli z jego sadu jabłka, z sadu, który był przy parafii. I ksiądz Vianney, zmartwiony tym faktem, że młodzież uczy się kraść od małego, postanowił wyciąć tę jabłoń. Argumentował to tym, że nie chciał, aby popełniali grzech kradzieży. W swojej gorliwości wyciął drzewo, ale wkrótce jeden z parafian podszedł do niego i mówi: księże proboszczu, czy faktycznie trzeba było wycinać to drzewo? Gdybyś otworzył ogród dla wszystkich albo napisał proszę się częstować, wtedy zarówno ci młodzi by nie kradli, mogliby skorzystać i wszyscy inni, którzy by przychodzili, też mogliby skorzystać z owoców tego drzewa, a ono by rosło dzisiaj do tej pory. Przypomniała mi się ta historia, kiedy czytałem dzisiejszą Ewangelię. Żaden problem, jeśli ktoś wycina czy niszczy coś, co jest drzewkiem, chwastem albo czymś nieożywionym. Problem zaczyna się wtedy, kiedy próbujemy w taki sposób postępować z człowiekiem. Kiedy staje przed nami żywa osoba. Ilu jest wśród nas takich, którzy w swojej gorliwości wiedzą najlepiej? Wydaje mi się, że mają ostateczną rację, że najlepiej wiedzą, co zrobić ze złem, rzucić się na nie, wycinając je kompletnie w pień, zapominając, że zawsze gdzieś tam w tle jest jakiś człowiek, jest żywa osoba, które zło, która zło popełnia. I co się wtedy dzieje? Razem z tym złem możemy zniszczyć dobro. Możemy zniszczyć potencjał, który jest w tym miejscu, chociaż na pierwszy rzut oka widzimy tylko zło. Na szczęście słudzy z Ewangelii mają taką dobrą cechę, że zapytali tego gospodarza o źródło, pochodzenie tego chwastu, który tam rósł. Nie wzięli się od razu za wycinanie, poprosili o zgodę, czy mogą go wyciąć. To oczywiście odsłania, jeśli się przypatrzymy, to, co jest w ich sercu. To, że nie do końca ufają w dobre intencje gospodarza, bo dzisiaj zadają pytanie: Panie, czy nie posiałeś dobrego nasienia na swej roli? Skąd więc wziął się konkol? Skąd się wzięło to zło? Zobaczcie, wiemy, że Bóg jest dobry, wiemy, że On jest władcą wszystkiego, że On ma władzę nad wszystkim, a jednak jak często pytamy o pochodzenie zła. Skoro jesteś taki dobry, jak się o tobie mówi, to skąd się bierze zło? Skąd się biorą chwasty? To są wątpliwości, które zasiał także zły w naszych sercach, poza tym chwastem.
I Pan Jezus dzisiaj poprzez tego gospodarza daje nam odpowiedź, skąd pochodzi zło. Na pewno nie jest Bóg jego źródłem. To zły to sprawił, nieprzyjaciel to sprawił, diabeł, nie Bóg. Bóg posiał tylko dobro. Sam diabeł nawet, jeśli popatrzymy, nie rusza pszenicy, nie wyrywa jej, nie uszkadza. Zasiewa zło, ale nie bierze się za pszenicę. I to jest dobry sygnał dla nas, byśmy sami nie próbowali działać inaczej. Byśmy nie próbowali wyręczać go w tym, czego on nie robi. Diabeł nie niszczy pszenicy, a my czasami, patrząc na zło, możemy razem ze złem wyrwać też pszenicę, zniszczyć to, co jest dobre. W taką pułapkę prawie wpadli ci słudzy. Dlatego pytają, czy chcesz, abyśmy poszli i zebrali go. Kuje ich w oczy bardzo to, co widzą pośród pięknej pszenicy, kiedy ten chwast tam rośnie. Kuje ich to w oczy. Jak jest z nami? Czy udziela nam się spokój Pana, który mówi: ja wiem, ja widzę, znam źródło tego zła, mam świadomość, skąd ono pochodzi. Nie bójcie się, ja to wszystko ogarniam i kontroluję. Znam nieprzyjaciela. Ilu jest takich, którzy myślą po swojemu, po ludzku i wolą prędzej wyrwać? Czy masz taki odruch w sobie, w swoim sercu, że widząc tych lub tamtych, z tej lub tej strony, zarówno kościelnej, jak i politycznej, czy widząc taką czy inną wspólnotę, nawet w obrębie Kościoła, czujesz, że tam jest coś, co ci się nie podoba, jest jakiś jeden element, który kuje cię w oczy i chciałbyś go zniszczyć i wyrwać. Jakie są reakcje naszego serca? Tak zastanawiam się, gdybym wam podał przykład kogoś, kto byłby gorszącym przykładem, choćby biskupa, który miał kiedyś nieślubne dziecko, był kobieciarzem, nawet był w sekcie. Albo powiedziałbym wam o młodej dziewczynie, nastoletniej, która za cel wzięła sobie uwodzenie chrześcijańskich mężczyzn, żeby ich doprowadzać do grzechu. Albo powiedziałbym o człowieku, który wylądował w więzieniu z tego powodu, że był bardzo zawistnym przestępcą, był rabusiem, mordercą, też kobieciarzem. Albo o młodym alkoholiku, który w wieku trzydziestu lat już prawie sięgnął obłędu, bo tak alkohol zniszczył jego głowę i cały jego organizm. Jak reagowalibyście, słysząc o takich osobach? Czy wierzycie, że, czy macie przekonanie, że Bóg może takim osobom pomóc, że może coś w ich życiu zmienić, że do Boga należy ostateczne słowo, a nie do grzechu? Czy mamy w sobie tyle wiary, aby zaufać, że Pan Bóg nie będzie nikogo wycinał w pień, nawet jeśli oni sieją zgorszenie, ale jest w stanie ich z tego zła wyciągnąć?
Bo dzisiaj choćby te osoby, o których wspomniałem, to są święci i kandydaci na ołtarze. Tym biskupem z czasem stał się święty Augustyn, wcześniej znany jako sekciarz czy przyjaciel sekty. Miał nieślubne dziecko, miał nieczyste relacje z różnymi kobietami, ale ostatecznie Bóg go nie zniszczył, nie wyrwał chwastu z jego serca w taki sposób, aby wyrwać też pszenicę, ale dał mu czas na dojrzewanie. Augustyn się nawrócił, dzisiaj jest jednym z największych świętych Kościoła, jednym z naj, najczęściej cytowanych, chociażby w katechizmie Kościoła katolickiego. Tym alkoholikiem jest kandydat na ołtarze Matt Tabot, który bardzo się nawrócił i stał się dla wielu osobą, które, przez której wstawiennictwo proszą, aby ich bliscy rzucili alkohol. Młoda Maria z Egiptu, która także się nawróciła w młodym wieku, albo kandydat na ołtarze Jacques Fesch, morderca policjanta, który w więzieniu napisał przepiękną książkę Za pięć godzin zobaczę Jezusa. Pięć godzin. Tyle czasu mu zostało, ale wierzył, że zobaczy Boga, że Bóg daje mu czas. Czy my dajemy czas innym? Czy mamy cierpliwość wobec zła, które dzieje się wobec nas? Ja wiem, że czasami ono się wydaje brać kontrolę nad wszystkim, ale zobaczcie, słudzy usłyszeli od gospodarza nie. Nie wyrywajcie, nie niszczcie. Ja wiem i widzę. Ten gospodarz, a w jego osobie sam Pan Bóg, patrzy na świat przez pryzmat pszenicy, a nie chwastów. On zawsze widzi potencjał. On widzi, co może dobrego wyniknąć nawet z najtrudniejszej i najbardziej beznadziejnej sytuacji. Życie na ziemi, nasze życie na ziemi, to jest czas dojrzewania, a nie czas żniw. Czas żniw przyjdzie. I to nie my będziemy tymi, którzy będą się tym zajmować, tylko Bóg i tych, których On wyśle do tej pracy. Zdarza się, że nie widzimy w stu procentach dobrze, albo że skupiamy się tylko na tym złym elemencie, że widzimy tylko to, co negatywne. Jeden szczegół, który wyolbrzymia wszystko. I ten jeden szczegół potrafi czasami przesądzić, że jesteśmy gotowi wyrwać i zniszczyć także dobro. Tak jak w swojej gorliwości trochę się to udało świętemu Marii Vianneyowi. Wiedział o tym potem, że zrobił źle, że za bardzo się pospieszył. W swojej świętej gorliwości stwierdził, faktycznie mogłem inaczej. Dajmy sobie czas, pozwólmy, aby to Pan Bóg rozdawał karty, a nie my sami. Chrystus dzisiaj poucza, pozwólcie rosnąć obu aż do żniwa. W momencie zbiorów Pan sam oddzieli pszenicę od chwastu. Pozwólcie.
Nie łamcie sobie tym głowy, jak oddzielić jedne ziarno od drugich. Ja sobie z tym poradzę. Wy bądźcie cierpliwi i zajmijcie się dbaniem o pszenicę, dbaniem o dobro, o to, aby tej pszenicy było więcej. Czekajcie do żniwa. Zło, jak widać, ma w jakiś sposób niezrozumiały czasami dla nas wyrastać obok dobra, bo Bóg wierzy, że ostatecznie jest ciągle szansa na jakąś zmianę. On ma wszystko pod kontrolą. On wyznaczył godzinę oddzielenia, bo wie, że po owocach poznaje się drzewo i czasami na te owoce trzeba poczekać. Ludzie wydający się być daleko od Boga, przytłoczeni ciemnością, przytłoczeni grzechem, mogą się zmienić. Dlatego jest Ewangelia, dlatego jest dobra nowina. Żebyśmy wierzyli i ufali, żebyśmy byli optymistami do samego końca. Z jednej strony realistami, widzimy to zło, ale z drugiej strony nieuleczalnymi optymistami, upartymi w nadziei, upartymi w nadziei, że Pan Bóg może zmienić. Tak jak zmieniło się serce Łotra na krzyżu w ostatniej chwili, Jezus wezwał go do siebie, dawał mu szansę do ostatniej chwili. Czy wierzysz, że takie jest królestwo i że taki jest Bóg? Jasne, że dla wielu może się wydawać słaby, skoro takie rzeczy się dzieją, skoro Bóg na coś takiego pozwala, nie ingeruje. Skoro chociażby w ostatnim czasie w naszej ojczyźnie czy na całym świecie mają miejsce takie historie jak tragiczne wypadki, jak strzelaniny, jak katastrofy lotnicze, jak wielkie pożary i pewnie można by wymieniać jeszcze wiele, wiele złych rzeczy, złych wydarzeń i złych osób. Czy wierzymy, że Bóg to wszystko ogarnia i że On to wszystko widzi? Można czasami myśleć, zastanawiając się nad Nim samym, Jego naturą, czy nie jest przypadkiem Bogiem słabym. No bo skoro jest wszechmocny, czemu tego wszystkiego nie zatrzyma? Ksiądz Tischner kiedyś napisał, skoro Jezus mógł uciszyć burzę, mógł ją także obudzić, ale tego nie zrobił. Skoro mógł przywrócić wzrok, mógł także oślepić tych, którzy pluli mu w twarz. Ale tego nie zrobił, bo Bóg tak nie działa. Tak działa zło i tak działa królestwo ciemności. To, które małpuje i próbuje naśladować Boga. Bo królestwo zła to jest odwrotność Królestwa Bożego, jego imitacja. Tam nie ma miłości. A w Bogu, który jest miłością, jest też wiele nadziei i cierpliwości na to, że serce człowieka może się zmienić. Bóg jest mocny i cierpliwy, a świat, który stworzył, jest ostatecznie dobry. Zobaczcie, Bóg, nawet nie Bóg, który stworzył ten świat i ma swoje pole, pozwala diabłu działać, bo diabeł nie ma swojego pola, nie ma nawet najmniejszego poletka. Bez Boga byłby niczym, nie mógłby działać. I Bóg czasami dopuszcza, pozwala, aby diabeł pasożytował, Bo Bóg ma większy plan, widzi dalej niż my. Diabeł nawet nie jest dla Boga rywalem, bo jeśli popatrzymy na to wszystko przez pryzmat krzyża, to doskonale wiemy, że wojna już jest wygrana. Jest kwestia kilku bitew, kto je wygra, ale wojna jest wygrana. Zwycięzca jest tylko jeden. I warto sobie wziąć dzisiaj do serca to, że kiedy diabeł zbliża się, to zbliża się zazwyczaj, jak czytaliśmy, w nocy. W nocy zasiewa chwast. Wtedy, kiedy nie czuwamy. Wtedy, kiedy nie modlimy się, kiedy brakuje nam czujności serca bliskiego Bogu. Dlatego jasne, że noc jest od spania, ale czasami są takie momenty, kiedy wiemy i czujemy, że jest to czas czuwania, że jest to czas modlitwy, głębszego pochylenia się chociażby nad Słowem Bożym, żeby wiedzieć i rozumieć wszystkie tajemnice, także te tajemnice, że zwycięstwo nie przychodzi przez wyrywanie i niszczenie, ale zwycięstwo przychodzi przez krzyż, przez misterium paschalne. Zło dobrem zwyciężaj, tak jak zrobił to Pan Jezus właśnie na krzyżu. I myślę, że to miejsce, w którym się dzisiaj znajdujemy, to miejsce, w którym dzisiaj się modlimy, to jest najlepsze miejsce, żeby ostatecznie sobie zadać pytanie, czy bardziej boisz się nieprzyjaciela i tego, co on może zasiać w świecie i w twoim sercu, czy może bardziej ufasz Bogu i wierzysz, że to On jest Panem losów i Panem czasu, że On jest cierpliwy i wszechmocny. Co jest w twoim sercu? Czego jest więcej? Lęku czy zaufania? Czy zły zdążył już zasiać w twoim sercu nasienie wątpliwości, czy może pozwalasz, aby więcej rosło tam Bożej pszenicy? Amen.